Dzisiaj otworzyłem LuckyBlocka na BOXPVP na minestar kropka p l. Wypadła mi mega mocna rzecz z nowego dropu, ale jaka, to już musicie oglądać do końca. Losujemy w tym filmie dziesięć bilionów, więc jeżeli chcesz wygrać, zostaw lajka, subskrypcję na kanale i komentarz ze swoim nickiem i miłego oglądania. Dzisiaj, widzowie, znajdujemy się na Minestarze i dzisiaj otworzymy LuckyBlocka. Zobaczymy, co nam wypadnie po prostu w, tutaj właśnie z LuckyBlocka. Miejmy nadzieję, że wypadnie nam jakaś mocna rzecz i po prostu no trafimy jakiś miecz czterdzieści sześć, bo jak możecie zauważyć, jest powiększony drop z LuckyBlocka właśnie. Mam nadzieję, że wpadnie miecz Ozyrysa, kill of no może też być w sumie, <laughs> albo wehikuły czasu, to było najlepsza właśnie rzecz. E, seta nie chcę, seta nie chcę, klucz też nie chcę, ale czuję, że coś może mocnego wypaść. No jeżeli ten odcinek wam się spodobał, stawcie jakąś łapkę w górę, subskrypcję na kanale, e, no bo warto, naprawdę warto tutaj po prostu e, zostawić łapkę w górę, no i suba, bo wiadomo, wbijamy piętnaście tysięcy do końca właśnie tutaj po prostu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a już naprawdę niewiele brakuje, więc no weź zostaw tego suba i bądź na bieżąco po prostu z każdym filmem, a filmy są codziennie. No i jutro najprawdopodobniej, jutro jak wy to oglądacie, wy to oglądacie, no to po prostu jutro leci mocny odcinek, naprawdę mocny odcinek z właśnie tutaj Jungle S M P, więc jeżeli lubicie oglądać takie odcinki, no to bo jutro najprawdopodobniej o szesnastej leci tak mocny odcinek, że naprawdę, ale to już musicie po prostu, wydaje mi się, że to tyle w sumie. E, wbijajcie też na streamie koniecznie, które są no prawie codziennie, prawie codziennie są właśnie streamki. No i starak i różne rzeczy wiadomo, więc no ogólnie wiadomo, po prostu warto, warto po prostu wbić, no i mogę jeszcze dużo powiedzieć. Wydaje mi się, że lecimy już to otworzyć jak najbardziej, tylko ja liczę na to, że wpadnie nam jakiś mocny tutaj Lucky Block. W ogóle mamy też dwieście trzydzieści trzy monety czasu, więc te monety po prostu czasu e, będziemy mogli chyba odebrać jakieś, o jeśli nie mylę. Możemy odebrać jeden, e, czy możemy jeszcze jakiś? No nie możemy, ale możemy też jeden do Starbucksa, więc mamy Lucky Blocka i po prostu do Starbucksa, więc w sumie dzisiaj zapowiada się potężny opening, potężny opening, takiego jeszcze openingu dzisiaj nie było, nie? Jeszcze takiego openingu dawno kurde nie było właśnie tutaj na kanale. Więc naprawdę kurde, no nieźle, dobra. Wydaje mi się, że otworzymy tego Lucky Blocka zaraz, a najpierw może zaczniemy od Starbucksa, więc dobra. Więc zaczynamy. Co można wypaść dobrego? Można wypaść Mi czterdzieści cztery, Amona, Mona, można wypaść no masę. Dobra, otwieramy to za trzy, dwa i jeden. osiem domków meteorytu, no kurde, to chyba nawet nie jest bilion, nie? <laughs> Chyba to nawet nie jest bilion. Kurde, bym powiedział, no średnio, średnio. No to jest pięćset miliardów, no, no słaby, słaby drop, szczerze. Ale dobra, teraz przyszedł czas na najmocniejszy po prostu moment tego odcinka, mianowicie otwarcie Lucky Blocka. Mam nadzieję, że wypadnie nam coś mocnego z tego Lucky Blocka, liczę na to właśnie. W ogóle jestem ciekaw, po ile taki Lucky Block kosztuje, to bym musiał iść na H jeden. Więc po prostu zanim otworzymy, to zobaczymy, co można nam wypaść właśnie z tego Lucky Blocka. W sensie, o ile on w ogóle chodzi, bo kurde, ja nie wiem, czy, czy, on, czy ja właśnie otwieram jakieś mega drogie rzeczy. Czekajcie, to jest gdzieś w, tutaj po prostu w róże, róże to powinno gdzieś być. Albo gdzieś bloki, więc nie ma kategorii, kurde. Tutaj właśnie, a jest, dobra, jest bloki. No i taki dziesięć bilionów kosztuje, o kurde, dziesięć bilionów kosztuje jeden Lucky Block, więc no kurde, otwieram drogą rzecz, ale za taki drop to chyba warto. Dobra, zmienimy H na H sześć, miejmy nadzieję, że coś mocnego nam wpadnie. E, trzymajcie kciuki, jeżeli to po prostu oglądacie i co, i otwieramy. W ogóle też Ranga boss mi się niedługo kończy, więc będzie trzeba chyba tutaj kupić następną, no zobaczymy. Dobra, otwieramy. To nie może tutaj w jakimś miejscu, żeby wypadła mocna rzecz. Tam jak wtedy stałem tam, no to wypadła nam najgorsza rzecz, więc może staniemy po prostu przy Lucky Blocku i tutaj otworzymy, dobra. Dobra, więc otwieramy, a więc otwieramy po prostu tutaj Lucky Blocka, miejmy nadzieję, że coś mocnego nam wpadnie. Staniemy gdzieś sobie tam, gdzieś tam sobie po prostu staniemy, tutaj gdzieś. I wydaje mi się, że to będzie mega mocny po prostu e, drop. Tutaj właśnie sobie staniemy, no będzie po prostu, mi się wydaje, że mega, ale dobra, otwieramy. E, za trzy, dwa i jeden, uwaga. Nie no dobra, masakra, masakra. Cztery klucze do Starbucksa, no mega mocny dropik, mega mocny. Przynajmniej mamy cztery klucze do, e, do po prostu właśnie Starbucksa, więc otwieramy je, zobaczymy. Pierwszy klucz, Elytra, mega mocny dropik, mega pańczyny, co jest? Dwa odłamki od erytu, nie, dobra. Kilo Famona, ej dobra, to był za mocny drop, za mocny drop to był, co jest? Jaki mocny dropik wypadł, nie? Jezu. Petarda dropik po prostu. Na taki właśnie drop oczekiwałem, serio, no. Petarda, ale kilo czterdzieści trzy przynajmniej jest, ten kilo w koszcie gdzieś około bilion, więc mega w sumie. No i meteoryty też będziemy musieli tutaj właśnie e, wziąć i będzie naprawdę spoko. Dobra, e, sprzedajemy to oczywiście sto trzydzieści miliardów na plus. Ja też uda mi się kogoś zabić przed odcinkiem i miał gości kilo w hapiego, więc w sumie no nieźle. E, mam fajerwerki, mam wszystko i lecimy się po prostu jeszcze tutaj pobić. Jak najbardziej właśnie na serwerze. E, miejmy nadzieję, że uda nam się właśnie e, tutaj dzisiaj kogoś zabić, ale no, no nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Mamy też w ogóle pańczyny, więc sklejamy się tutaj jak najbardziej. Gość jak się po prostu świeci. Glowing to mega, mega O P rzecz, w sensie no, jak chcesz po prostu być mega po prostu widoczny, no to odpalasz glowing, nie? I to jest właśnie takie coś, że przez to masz większy fokus. Jak ci bije ileś tam osób, no to wtedy wiadomo, no jest po prostu, ja mam miecz czterdzieści osiem, no i z takim mieczem no trochę jest kurde ciężko. Ale już pierwsza, już pierwsza osoba to ja oddaję, albo ja oddaję pokornie. O, no niestety, no niestety po prostu. O kurde, o kurde, ale spokojnie, spokojnie zwierzęta, spokojnie. Kurde, jak się w ogóle rzucili, co jest? <laughs> Jak się rzucili, no oni myśleli, że nas zabiją, ale zapomnieli, że ja po prostu jestem zbyt dobrym graczem, żeby zginąć. Ja po prostu jestem zbyt dobrym graczem, żeby tutaj po prostu zginąć, nie? Ja, no nie da się zginąć obok Pipi, dosłownie, no nie da się zginąć, nie? Gościu w ogóle mie <laughs> itemy Hestii miał, nie? Nie wiem, itemy Hestii w takim etapie gry, no trochę lipne w sumie. Tam w ogóle ktoś się bije, kurde, ten zoom jest, no. Dobra, podjedziemy do niego, podjedziemy, podjedziemy do niego, oczywiście tutaj, jak najbardziej, o, po prostu weźmiemy go na spawna. Czy ja nie mam potki, kurde, na siłkę właśnie, i to jest taka lipa, bo jak miałem potki na siłę, no to było łatwiej, ale nas już bije tutaj po, po prostu po plecach. Fajna małe hity, więc nas nie zabije po prostu, no ale gdyby no lepszy miecz, to jest miecz czterdzieści sześć, no takim mieczykiem to nic sam po prostu nie robi, ale fajnie jakby ten gość stakował hity, to po prostu było mega. Troszkę jakoś ten, dobra, no niestety no, no nie oddał, nie oddał pokorny killa, gdybyśmy mieli potki na ee, Strange'a, to byśmy go zabili, więc wydaje mi się, że trzeba będzie tak zrobić, trzeba będzie po prostu tutaj potki na Strange'a e, wziąć, tak, tak mi się wydaje. No dobra, no co tu mogę dużo powiedzieć, no trzeba, trzeba coś wykminić w takim razie. Ja się zastanawiam, właśnie tutaj jest jeden gościu i może on, on ma awka właśnie, nie, nie ma awka. I mnie po prostu hitnął, nie? czterdzieści trzy, no słaby miecz, słaby Miecz, on sobie ucieka po dwóch po prostu hitach, nie? To jest właśnie coś pięknego, ale dobra, ja w ogóle mam pańczyny i te pańczyny, o kurde, ej, żebyśmy, dobra, zginiemy, zginiemy, co jest? Ej, jakie hity, no ej, dobra, przecież to jest chore. Ej, dobra, no co jest? Jakie hity, ten gościu chyba mieć jakieś czterdzieści sześć, nie wiem. Co jest grane, jakie hity dostawaliśmy, mimo że byliśmy w klacie, nie? To było porąbane trochę, nie? Ale tutaj lekko utrudnię po prostu ziomkowi i go będę właśnie bił po plecach, wiecie, żeby mu trochę utrudnić, żeby tutaj po prostu nie miał łatwego killa, no i ten ziomek sobie po prostu ucieka, nie? Żeby nas zaraz nie wzięli w pańczyny. Nie no, gdybym ja miał potkę na Strange'a, to ten typ by już oddał pokornie killa. By tak pokornie oddał killa, no ale no to jest taka właśnie bitka, nie? To jest właśnie taka bitka, no i my mu nic po prostu nie zadajemy. No i sobie dostajemy plecy po prostu, nice, nice, sobie po prostu plecy dostajemy. Na szczęście można zrobić coś takiego, no i tak łatwiej po prostu jest uciec, więc po prostu stąd uciekamy. Żeby nie zginąć właśnie tutaj. No zginąć nie jest fajna rzecz, no i powiem, że no jest, no nie jest to fajna rzecz, nie jest to dosłownie fajna rzecz. Może ktoś tu się właśnie kurde bije i by oddał pokornie killa, to bym się nie obraził szczerze. Jest właśnie taka jedna osoba, ale dobra, ale mu hity, ale H P mu schodzi, ej dobra, kolejny, kolejny totem upadł, kolejny, kolejny, kurde, i my sobie plecy oczywiście dostajemy, no to ten typ myśli, że nas zabije, czy o co tutaj chodzi, nie? Myślał chyba, że nas zabije, no ale no, nie no, musimy iść po Strange, musimy iść ewidentnie po Strange, bo bez Strange, no patrz jakie my hity walimy, nie? Dosłownie to, no i no nic po prostu nie walimy gościom, nie? Ale w ogóle mega tekstur paka znalazłem, więc jeżeli chcesz tego tekstur paka pobrać, to wbijajcie koniecznie na mój Discord, bo wbijamy tam pięć tysięcy osób, bo brakuje się tylko po prostu, no trzysta osób, trzysta osób po prostu brakuje. O, wydaje mi się, że jak najbardziej warto, warto po prostu, no wbić. Nie fokusują, w sensie, no nie wiem, <laughs> to jest ciężka rzecz, żeby tutaj, wiecie, kurde zrobić, żeby go zabić właśnie, bez siłek. Dobra, lecimy na ten, lecimy na spawna, weźmiemy tylko jeszcze szybko totemy i lecimy na spawna i to będzie po prostu mocna rzecz, żeby właśnie go, kurde, kogoś na tym serwerze, to się bynajmniej uda. Dobra, wchodzimy na spawna, wchodzimy na spawna jak najbardziej. Kurde, jestem mega zawiedziony, że się nie udało po prostu cokolwiek zrobić z właśnie z tego Lucky Blocka, byłem pewien, że coś mocnego wpadnie, no ale jak zwykle nie fart, jest po prostu nie fart, niestety, nie? Widzimy się po prostu w następnym odcinku i siemanko i yo.